Hej, widzowie, ja jestem Natiel. W dzisiejszym filmie jesteśmy w Minecrafcie. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Jakie plany na dzisiaj? No to tak, jak już widzicie żelazną motykę, no to... Ale pierwsze, zanim zacznę motykować, to się idę przespać słodkich snów. No, punkt odradzania już mam. Dobra, no to tak. Wczoraj zbierałem, znaczy nie wczoraj, to tam dwa dni temu zbierałem słodkie jagody. No i dzisiaj robimy pole uprawne słodkich jagód. Czemu słodkich jagód? Tak po prostu. O, mogę sobie ziemniaki i marchew zniszczyć i zasadzić słodkie jagody. No, czyli słodkie jagody mam. Dobra. Dam koniki, świnie. Świnia się kąpie, dobra. Żeby nie przedłużać, to tak. Um, jeszcze będę robił mur wokół wioski. Bo tak to nie może być, że ona jest po prostu na luzie. I to, to, to. No, yy, rzeczy do muru sobie wezmę z kreatywnego, bo jak miałbym kopać dużo drewna, to po prostu zeszłoby mi to wieczność. A tutaj będę miał już pierwszą przeszkodę w postaci wody. Mur pewnie mi nie zejdzie jakoś długo, ale woda mi w tym przeszkodzi. I dlatego trzeba zacząć. Oczywiście wam nie będę tego całego procesu nagrywał. Zrobię wam cięcie. I zrobię jeszcze to z takich o, ciemnodębowych płyt. Tutaj zacznę i zrobię ładniejsze ścieżki i tak dalej. Więc zaczynamy. Na dawno muru nie budowałem, więc czas najwyższy sobie wszystko poprzypominać. Oczywiście ten mur będzie jeszcze wyższy, będą wieżyczki do strzelania z łuku i tak dalej. Więc troszkę budowania mi zejdzie, więc dlatego już zaczynam. Więc jak przejdę przez wodę, to pójdzie już z góreczki. No, byłem na spacerze z Merlinem przed chwilą, wyszalał się.
Okej, zaraz będę zakręcał. Zrobię jeszcze furtki, czyli wejście przez mur do mojej wioski. Trzeba będzie jeszcze jakąś nazwę na nią dać. No bo tutaj do, tutaj do końca. Od jednego brzegu do wody, z wody do drugiego brzegu. Po prostu. O, i już zakręcam. Oczywiście ten mur będę powiększał, jak będę chciał budować, nie wiem, domek na drzewie, na drzewie, na drzewie. Albo nie wiem, jakieś bloki. Na pewno bloki ze dwa chciałbym wybudować. Jeden taki na, nie wiem, dziesięć pięter, a drugi już na... do nieba. Tak to określę. Dobra, dociągnijmy do końca wody. No, łosoś, będziesz miał utrudnienie pływanie, bo będziesz musiał pod mostem pływać. Dobra, raz, dwa, trzy. I tutaj już bez problemu. Czekajcie, tą tarczę, co parę dni temu usunę na razie. Czy usunę, zdejmę, bo mi przeszkadza. Okej, więc Minecraft, no i jeszcze będzie jutro. No bo w końcu muszę pokonać tego bossa. Taki jest mój najbliższy na razie cel. Jak go pokonam, albo on mnie, co też jest możliwe, to jak pokonam, to po prostu będę już grał sobie tak normalnie. No, tutaj doszedłem. No, w sumie nagram cał, cały proces tego budowania, bo to rzadko kto tyle nagrywa tak, takie roboty. Dobra. Ścieżkę będę musiał jeszcze wygładzić, ładnie zrobić. I tak dalej. Za dużo. No co tam łowieczki? Będziecie mieć ograniczoną, ograniczone wejście do wioski. O! Macie muru. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. A jeszcze kawałeczek. Dobra.
Okej, bo nie chcę po prostu kwiatów niszczyć. Hop. Dobra. Pójdę se tu. Hop. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Już prawie kończymy. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra. Okej. Raz, dwa, trzy. Teraz to wygładzimy. Hop. Dobra, dyń nie chcę też niszczyć. Pumpkin. Hop. No i zaraz cały proces będzie gotowy. Dobra. Więc jeszcze dzisiaj będziemy prawdopodobnie do jaskini szli. Ale to się po prostu zobaczy. Dobra. Okej, świnia. Czyli się by parkour by pasowałoby jakiś zrobić. No ale przynajmniej się przygotować parkour. A zrobić parkour no jutro. I jak dobrze umiem. Dobra, ósma minuta, ja dalej jeszcze ludź. Dobra. Okej, a widzicie, o, przez przypadek dałem nie to, co trzeba. No, villager, pewnie się dziwiłeś, że tutaj ci coś nagle przed nosem powstaje. No. Żeby to też się łapało jako na wioskę. Okej. Hop, hop. Dobra, staram się to robić jak najszybciej. Muszę zniszczyć kwiatka. Niestety. No więc te zwierzęta, które już tu zostały, no to raczej już zostaną. Dopóki ich oczywiście nie wybiję w pewnym czasie. No, to już ich sprawa, że tu chcieli zostać.
Dobra. I zaraz się stykniemy jedną stroną. Dobra. Czekajcie, żebym tu nie miał już dużo roboty. A co to ułatwię, czemu by nie? Hop. Trzy. Troszkę to przyspieszę. A potem to będę wyrównywać. Dzisiaj taki film budowniczy. Czekaj, tu jest statek? Nie. Pewnie lawa się świeci w jaskini. Znaczy świeci. No, po prostu jest. Lawa. Dobra. A Merlin jak zwykle szczeka. O jedno nie wyliczyłem. No ale zawsze mogę więcej nie wyliczyć. Dobra, okej. Ale to będę wieczność tak robił, tak powoli. Okej. Time set day nie będę robił, bo chcę jak najmniej komend używać. Co prawda potworków nie mam. No ale niech se będzie ta noc. Dobra. Jeszcze tutaj tak z raz. I będzie gotowe. Hop, hop.
Dobra. Jeszcze tutaj tak szybciutko już. Dobra. No jeszcze miałem dzisiaj w planach iść do jaskini, żeby diamenty szukać. No ale że i tak dzisiaj dużo budowałem już tego muru. To tylko y, z wami jeszcze parkura zrobię. Jutro będę go pokonywać. I jutro pójdziemy już do jaskini. Czy dzisiaj sobie ją przygotuję? I będzie git. No. Już tutaj was nie będę męczył, więc tak wygląda wioska moja z murem. O, jedno pole wyszło, no ale trudno. To nie, panie golem? No. Idę się przespać. Gdzie mój dom? Gdzie mój dom? Tu? Tu, dobra. <laughs> Zmieniam się na survival. Dobra. I śpimy. Okej. Okay. Tarczę ubieram. Dobra. Na razie to jeszcze nie będę kładł, ale wam pokażę, jak ma to mniej więcej wyglądać. Po prostu o tak, hop, hop, hop. I tu będzie wejście z furtki. I tak to będzie wyglądać, ale was nie będę męczył, jak to robię. No tu mam lodowiec. A kopalnię yy, sobie przygotuję z dala od wody. Jeszcze będę ścieżki zajmował się, ale to już poza filmem sobie zaraz zrobię. O, tu mam nawet wejście do kopalni, ale chcę mieć takie własne swoje. No więc y, będę się jeszcze jagodkami zajmował. Dobra, więc tutaj sobie wy, wy, no, wykopię na dół. I będzie git. Tego już wam nie będę nagrywał. A tutaj będzie moja kopalnia, co zaznaczę. Okej. No jagódki już zdążyły urosnąć. Więc bierzmy. Jak się w nie wejdzie, to one oczywiście biją, o właśnie. To nie golem jeszcze ci dam pożyć. Ale dobra, widzowie, więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. A parkour miałem robić, ale to jeszcze zrobię poza filmem na spokojnie. Więc tutaj sobie odkładam rzeczy. No i tutaj kończę film, gdzie zaczynałem, więc hej.